Wszystkim, witam Was ponownie na kanale Extreme Motors. Tym razem, jak sami widzicie, mamy coś innego, Can-am Spyder F3 Special Series, o którym dzisiaj tak pokrótce opowiem. To fajny sprzęt, coś innego, na pewno zwraca uwagę na drodze, także zapraszam do oglądania.
Take you out of here where the coast is clear. It's like I feel a ghost pulling me to what I need the most, and it takes me out of here. So tonight we'll go where the coast is clear. I was ready on a Sunday with no belief. I was ready when the last wave swept over me. Where the coast is clear. When the coast is clear.
Czy jesteś gotowy na niezapomnianą przygodę? Podróżowanie ze Spyderem to nie tylko sposób na dotarcie do celu, ale również odkrywanie nowych miejsc, emocji i przygód. Jeśli marzysz o wolności i wiatrze we włosach, taka podróż jest właśnie dla Ciebie. Przysłowiowa trójkołówka daje Ci możliwość eksplorowania najbardziej malowniczych tras i zakątków, bez względu na to, czy wybierasz się w góry, nad morze, czy przez piękne wiejskie krajobrazy. Spyder F3S zapewni Ci niesamowite doznania i niezapomniane widoki. Nie zapominaj jednak o bezpieczeństwie. Przed każdą podróżą upewnij się, że Twój Can-Am jest sprawny technicznie. Zadbaj o odpowiedni sprzęt ochronny, między innymi właśnie kask. Spyder oferuje nie lada gratkę dla tych, co lubią trochę poszaleć. Z racji tego, że mamy tu napęd na tył, dla fanów driftu sprawdzi się idealnie. Can-am Spyder F3S napędzany jest rzędowym trzycylindrowym silnikiem Rotax 1330 AC o mocy 115 koni mechanicznych i maksymalnym momencie obrotowym 130 Nm. Moc przenoszona jest na tylne koło za pośrednictwem półautomatycznej skrzyni biegów o 6 przełożeniach.
Pojazd dysponuje również biegiem wstecznym. Standardowym wyposażeniem F3S są m.in. sygnowane przez Brembo hamulce systemem ABS, zabezpieczenie antykradzieżowe, a nawet tempomat. Pojazd może się też pochwalić bagażnikiem mieszczącym bagaże o pojemności do 24,4 litra. Nowy pakiet Spyder F3 Limited Special Series oferuje to, co najlepsze dla Ciebie i Twojego pasażera. Wygodne siedzisko, stelaż górny zapewniający dodatkowe miejsce do przechowywania i wysokiej jakości kolorowy ekran sprawiają, że podróż we dwoje staje się niezapomniana. Duży, jasny i niezwykle funkcjonalny panoramiczny kolorowy wyświetlacz LCD o przekątnej 7,8 cala jest dobrze widoczny w każdych warunkach. Dzięki BRP Connected połączysz swój smartfon razem ze Spyderem. Dzięki tej aplikacji będziesz mieć nawigację, posłuchasz muzyki, dowiesz się o zbliżających się warunkach atmosferycznych, a także będziesz mógł dzielić się ze społecznością o swoich przejazdach. Opracowany we współpracy z Bosch i inspirowany technologiami motoryzacyjnymi, system stabilności, ABS, kontrolę trakcji i kontrolę stabilności zapewniają pewność na drodze. Elektronicznie sterowany układ wspomagania kierownicy zapewnia zróżnicowaną pomoc w zależności od prędkości pojazdu, dzięki czemu manewrowanie i kierowanie jest zawsze łatwe. Cyfrowo zakodowany system bezpieczeństwa DISS pomaga chronić Twojego Can-Ama przed kradzieżą lub innymi nieautoryzowanym użyciem. Can-Am Spyder jest niezwykle nietuzinkowy, jak sami widzicie. Przedstawiłam pokrótce jego najlepsze cechy. Po więcej zapraszamy do kontaktu z naszym salonem. Na ten moment konfiguracja, jaką widzicie tutaj, to jest F3S Special Series. Charakteryzuje się właśnie tymi elementami, o których wspominałam wcześniej. Mamy tutaj kolor Black Satin Matte razem z właśnie niebieskimi dodatkami. Pojazd ten jest bardzo fajną alternatywą dla motocykli dwukołowych, ponieważ na Spydera możemy mieć kategorię B, czyli na samochód, z racji właśnie homologacji, czyli każda osoba posiadająca kategorię na samochód może jeździć bez problemu właśnie takim pojazdem. Więc dla tych, co nie mają prawa jazdy bądź chcą jeździć czymś mocniejszym niż 125, jest to bardzo fajna alternatywa. No z minusów, no to wiadomo, nie jest tak wąski jak dwukołowy pojazd. No natomiast w przypadku buspasów też się fajnie sprawdzi. No i na dalsze wycieczki również, czyli możemy poczuć ten właśnie wiatr we włosach, nie rezygnując właśnie tutaj też z przestrzeni bagażowej. Can-Am Spyder zapewnia nam właśnie niesamowity komfort jazdy, możemy nim fajnie podróżować nawet we dwójkę. Jest również szereg akcesoriów, które możecie sobie do niego dokupić. Także tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was na nasze pozostałe social media oraz do naszego salonu, który mieści się w Krakowie. Do zobaczenia, cześć.